Siemanko. Przyniosłem w końcu to akwarium tymczasowe. Dzieci przystroiły je w muszelki. Trochę gupików doszło. Trochę tego tutaj pływa. Podłączyłem deszczownicę z zestawu plus wlot. <laughs> Musiałem pończochę naciągnąć, bo na rybek mi zasysało. W prefiltrze były rybki małe. No, mech się troszkę rozrósł. Z racji, że jestem przeziębiony, to znalazłem trochę czasu, aby w końcu pociągnąć temat akwarium. To Wam pokazuję. Tutaj sobie chodzi Ultramax dwa tysiące. No, pokażę Wam, co, co wykombinowałem. To jest aktualna aranżacja. Tak to wygląda. E, wszystkie korzenie, to jest jedna bryła korzeni. To jest dwadzieścia korzeni sklejonych ze sobą e, klejem super glue. Pomiędzy papier się daje, żeby reakcja chemiczna zaszła. Wtedy on się szybko bardzo utwardza. Stanowi taki pomost pomiędzy dwoma elementami drewna. Tutaj ogólnie to może trochę wygląda jak jeden korzeń. Mniej więcej. No, ale to nie jest jeden korzeń, to jest dwadzieścia korzeni sklejonych ze sobą. Troszkę skał nawaliłem na to. Korzeni jest y, około chyba jedenastu do dwunastu kilogramów, jakoś tak. Kamieni, kamieni też jakoś tak, może więcej. Y, trzydzieści dwa kilogramy podłoża. To jest Aquasubstrat dwa. Czarny. Ja jeszcze, ja dzisiaj tak naprawdę skończyłem kleić yy, tą aranżację. Muszę z niektórych miejsc jeszcze troszkę mm, powygrzebywać, wydmuchać. O, tu widać, w korzeniu jest na przykład substrat. Z tych elementów muszę usunąć to i tyle. Kamienie były umyte, nic więcej. Po prostu sklejony korzeń mm, przysypałem kamieniami. To wszystko zarośnie, będzie bardziej naturalnie wyglądało, bo może się wydawać, że niektóre kamienie tak luzem leżą, ale bo leżą, ale to zniknie w, w roślinności, więc tak to mniej więcej aktualnie wygląda. I tyle. No, w końcu mam czas, więc robię. Jeszcze tylko roślinki i roślinki i rybki. I wsio. Aha, ja rozwiązałem jeszcze temat. Pokażę wam. Pokażę wam temat. Na wcześniejszych filmikach opowiadałem, że mm, chciałem mm, dyfuzor do dwutlenku węgla nałożyć na wylot i podłączyć to pod, kom-, pod pompkę, że gdy komputer wykryje, że jest P H za wysokie albo coś się z, z dwutlenkiem węgla, system dwutlenku węgla zepsuje, to wtedy on będzie ratował sytuację, puszczając po prostu powietrze do układu. Niestety dyfuzor spiek od dwutlenku węgla jest zbyt gęsty i kompresor, pompka nie chciała przepuszczać. Za małe ciśnienie generuje po prostu, żeby przełamać opór spieku. Więc miałem taki, właśnie wcześniej miałem szklany dyfuzor, a tutaj mam od firmy AquaPro. To jest na AliExpress, można dostać, bardzo fajne też i tanie. Tutaj też wewnątrz jest spiek, płaski. Płaski spiek, więc w przelocie nic nie ma. I ja ten spiek rozwierciłem wiertłem i wziąłem zwykły kamień napowietrzający. Taki najmniejszy chyba, jaki można było dostać na internecie. Nie wiem, czy on miał z centymetr średnicy. I długi też był na chyba dwa. Uciąłem go, końcówkę tam, gdzie się wężyk wkłada, bo to jest tak, że masz, macie ten kamień napowietrzający i w nim jest wydrążony otwór i wklejony na jakiś klej jest taki cycek plastikowy, pod który możecie wężyk podpiąć. I ja to po prostu uciąłem. Wziąłem klej epoksydowy dwuskładnikowy i przykleiłem do tego spieku. Nie wiem, czy teraz Wam mog- mogę to pokazać, czy dam radę. Musielibyście chwilkę poczekać, bo muszę odłączyć kompresor. Bo ja tak gadam, gadam, a to można po prostu w, w sekundę pokazać. I przez to, bo już sprawdzałem, że daję radę i normalnie prze, przełamuję ciśnienie, jakie panuje w układzie. Muszę ten element wykręcić. Tam jest dziura, widać. Ale nie wykręcę tego ręką. Poczekajcie. Wezmę sobie imbusa i już Wam pokazuję. Oczywiście jak zwykle nie przygotowuję się do nagrania, po prostu jak mam chwilę, to Wam wrzucam, a że chwil nie mam, więc materiały wyglądają tak, jak wyglądają. Dobra, odkręcacie ten spiek po prostu imbusem. Te spieki są wymienne. Ogólnie bardzo fajnie. Fajny pomysł z tym dyfuzorem. Są jakościowo bardzo dobre. Będzie szybciej. Jakościowo bardzo dobre. Przez ten plastik widzimy, czy po prostu gaz jest dozowany. Już Wam pokazuję. Patrzcie. To jest ten spiek. Tutaj jeszcze seryjnie jest montowana sprężynka i zaworek zwrotny, ale ja mam taki zaworek zwrotny na linii. To tą sprężynkę i tą gumkę wyciągnąłem od zaworku zwrotnego. I widzicie, uciąłem, wywierciłem dziurę w tym oryginalnym spieku, który tam jest, białym. Wywierciłem dziurę i na klej epoksydowy przykleiłem normalnie kamień napowietrzający.
I tyle. I komputer P H, jak będzie wykrywał, że P H za bardzo w dół spada, to odpali ten kompresor i na, wy-, na wylot będzie kierował powietrze. Będzie, to jest wąż wylotowy, tutaj leci sobie tu. No i tym wylotem ze skimmerem będzie pompował. Będzie próbował ratować sytuację. No i tyle. Co, filtry? Aha, tutaj były te filtry, to filtr, yy, mogę Wam pokazać, jak wygląda. Bo tu akurat mam. Tak wygląda prefiltr, ten, który wykonałem. Tam jeszcze nie wiem, czy on jest mokry. Patrzcie, widzicie? Jeszcze jest mokry, jeszcze z niego kapie. Tu jest korpus od, z tymi kulkami polipropylenowymi, basenowymi, co był. No i tu jest taka krata rastrowa. Z byle czego możecie zrobić. To jest zwykła rura kanalizacyjna trzydziestka dwa. Tu jest kolejna krata, żeby nie zasysało tych kulek, one na tym leżą. No i wlot. Widzicie, tutaj jest kielich od rury, uciąłem, tu uszczelka powinna być. Ten kielich kończyłby się gdzieś tu, tutaj byłaby uszczelka i tak dalej. No i uciąłem po prostu, żeby ta kratka rastrowa mogła się na tym zatrzymywać. Ona się na tym opiera, na tym, na tym kołnierzu. I dodatkowo z filtr, to jest filtr sznurkowy, korp, rdzeń z filtra sznurkowego. Jak wymieniam tam co kilka miesięcy filtr sznurkowy w domu, to, to po prostu odwijam sobie i mam takie... On oczywiście jest dłuższy, one są dziesięciocalowe i tylko kawałek potrzebowałem. I on idealnie pasuje w tą rurę trzydziestkę dwójkę. Tutaj on się opiera w tym miejscu. Wsuwam, bam i może zasysać wodę przez te kulki. To już na wylot idzie. Czyli woda, woda mi wlatuje tutaj, na kulki od góry, przelatuje przez te wszystkie kulki i środkiem idzie na wylot. A z kolei, a z kolei, Boże, mogłem się przygotować do tego nagrania, no ale to jest spontan. A tutaj z kolei, to właśnie na tej wypalarce, którą też kiedyś Wam pokażę, bo muszę ją zrobić, bo ona została rozebrana, bo to jest, było tylko takie tymczasowe narzędzie. Wycinałem sobie o takie krążki. Mam drugi taki filtr narurowy do tej sto dwudziestki piątki, do kostki i tam one mają inny kształt. One mają jeszcze tutaj w-, powycinane takie zęby po długości, które zwiększają o wiele powierzchnię chłonną tego. To jest dość gruba gąbka i ja Wam powiem, że ona była w miarę czysta. W sensie ona była pra-, prawie że niezabrudzona. Nie wiem, ile to jest, yy, P P I? P P I bodajże. Pore per inch, tak, P P I. Mm, nie pamiętam, jaki to jest rozmiar. Czy to jest czterdziestka, czy trzydziestka piątka, czy... Nie pamiętam. Nie pamiętam, nie powiem Wam teraz. Jakbym się przygotował, to bym Wam powiedział, ale się nie przygotowałem. No i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda.
Tutaj jest jeden pierścień, ma inną średnicę, żeby zachować po prostu grubość, bo ta gąbka jest yy, taka gruba, to jest około pięć centymetrów. Tu musiałem uciąć połowę tego, żeby po prostu do końca uzyskać. I tu też macie rdzeń, to jest dystans w ogóle. To wyspawałem tigiem, to jest pręt, yy, pręt, pręt z nierdzewki. Chodzi o to, że jak ja wkładam ten filtr, to ja mam pewność, że to jest idealnie wycentrowane, że ja wkręcając ten korpus, to idealnie wejdzie mi w środek yy, yy, korpusu. Że nie złamie się, ani nie przekosi podczas wkręcenia. Idealnie na środku co siedzi. Widzicie? To jest dosłownie, to są cztery pręty. Raz, dwa, trzy i takie kółko zrobione, wygięte, nie wiem, na jakiejś rurze i cyknięte tigiem. I to po prostu dotyka do ścianek i zapewnia dystans. No i te kółka wycięte z gąbki, one są nałożone na rdzeń z oryginalnego filtra sznurkowego. Ja po prostu kupiłem, on kosztuje chyba czterdzieści pięć złotych, odwinąłem ten sznurek i dokleiłem kawałek rury trzydziestki piątki, to jest chyba trzydziestka piątka kanalizacyjna, o tej, klejem epoksydowym, dlatego, że to musi wejść w gniazdo. Normalnie to macie na... To jest troszkę inaczej rozwiązane oryginalnie. To trzeba przerobić, dlatego ten pierścień trzeba dokleić, żeby wysokość zachować. Dlatego, że wezmę latarkę, to może poświecę, nie wiem, czy będzie widać. Zaraz wam pokażę. Tutaj, no, to jest ten korpus. I tutaj też musiałem wstawić. To jest akurat kołnierz z rury tej kanalizacyjnej. Widzicie, on się zwęża. I ucinamy odpowiednią wysokość i wbijamy go w to. Ja to normalnie wbiłem chyba młotkiem, czy ręcznie, nawet nie wiem. Tutaj tego nie ma. Tutaj tego nie ma, tak oryginalnie wygląda. A tutaj musiałem dać, żeby zachować szczelność. I tyle. To jest cała przeróbka. I tak o, prefiltr, ten z czarnymi gąbkami, on był prawie że niezabrudzony. Na tych wszystkich piłeczkach, kulach polipropylenowych powstała taka błona biologiczna, taka brunatna. Bakterie się na tym rozmnażały i czyściło to wszystko. A tutaj w reaktorze do dwutlenku węgla, oczywiście on był niepodpięty, bo nie było sensu, w sensie gaz nie leciał, ale reaktor działał, bo tam była wata nawinięta na korpus, no to ta wata była, jak ją ściągałem, ona była bialutka. Bialutka, ona była czyściutka, więc cały ten układ naprawdę bardzo dobrze czyścił wodę. Rewelacyjnie. No i tyle. Co tu więcej? Nic więcej nie doszło. No będziemy to odpalać.
Zobaczymy, jak to pójdzie. Czy będą glony, nie będą. Będę jechał na pełnym Estimative Index. Kupiłem już sole. Aldehyd glutarowy też. Kupiłem litr. No i będzie dozowane. Tu macie te mieszalniki. Proszę bardzo. Teraz nawet jak podłączę, to mogę Wam pokazać, jak one... To jest mikser. Pokażę, jak działa. Zapalił się. Akurat mam drugi telefon. To mogę Wam odpalić i pokazać, jak to mniej więcej działa. Wchodzimy w aplikację Mighty Heroes i dajemy, <laughs> kontynuujemy i już Wam pokazuję device i wchodzimy, mamy w device, mamy mieszacze. Wchodzimy w mieszacz i mamy cztery mieszacze i można tutaj każdy mieszacz oczywiście skalibrować, tutaj cuda nie widzę, ale jak go odpalimy, to to się kręci, widzicie? Patrzcie. Naciskam guzik i on teraz hałasuje, bo nie ma płynu, ale jak się naleje wodę, to tego w ogóle nie słychać. I oczywiście nawet można prędkość, obroty można ustawiać, z, jak szybko on ma się obracać, jak długo. No tu się wszystko programuje. Widzicie? To jest magnes. Z tyłu w ściance wbudowany jest silnik też z magnesami, albo po prostu z metalem, albo wydaje mi się, że z magnesem. No i miesza ten płyn. Tutaj te pompy, termometr, tutaj będziemy to wszystko odpalać. Trzeba będzie skalibrować sondę P H. W końcu, w końcu ją włożyć na miejsce, czyli tutaj, i uruchomić cały ten cyrk. Niech to już hula, bangla, jeździ i gra, bo naprawdę strasznie długo trwa to wszystko. Nie mam czasu, żeby się w to bawić, nie miałem. Przez to, że się rozchorowałem, mamy taką pogodę, jaką mamy, to znalazłem trochę czasu, żeby to wszystko poskładać. Widzicie, tutaj jakby się przyjrzeć, no to nawet to jest klejone. Nawet to nie jest oryginalnie z tego korzenia nie wychodzi. Nie wiem, czy to będzie widać, czy tam będzie papier jakiś wystawał. No staram się tak kleić, żeby tego nie było widać, prawda? Tam jest, o, o, z tej perspektywy widać, że tam jest wsadzony papier, chusteczka papierowa normalnie. Nasączamy ją kropelką, aż dym idzie, zachodzi reakcja egzotermiczna, wydziela się dużo ciepła, bardzo, bardzo gryzący dym i momentalnie to się utwardza. I tyle. Tutaj to przedłużenie tego też jest klejone. Chciałem przedłużyć ten kawałek. Później wszystko roślinnością zarośnie. Chcę mieć też rośliny, które wychodzą mi z akwarium. Może będą wchodzić po tych korzeniach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. No, zbiornik ma, to jest zbiornik W I W. On ma dziewięćdziesiąt na czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Widzicie, W I W.
Lampa to Skylight, ale to już mówiłem na poprzednich filmach. No i tyle. I w tym zbiorniku będzie tylko ten szklany wlot i wylot i dziękuję, do widzenia. Wszystko będzie pod akwarium, więc nie powinno szpecić mi tutaj zbiornika. Dużo podłoża poszło, bo poszło sześć worków od Aqua Substrat dwa. Więc kiedyś miałem te podłoże. Wszystko działało fajnie, grało. Jest ładne. <clears throat> Worek kosztuje chyba ze sto siedemnaście złotych, tak mi się wydaje, mniej więcej. W worku macie pięć przecinek cztery kilograma. O, szyba pobrudzona klejem. E, żyletką się zeskrobię. W dwóch miejscach chyba pochlapałem. No i tyle. Nagram wam inny filmik, to pokażę, jak to się wypala, te kółka w domu. W domowych warunkach to można fajnie zrobić, łatwo, przyjemnie. I naprawdę, to powierzchnia tego filtra narurowego to jest, e, no, filtru wstępnego, prefiltra, to jest po prostu kosmos. On jest, on jest ogromny, a w tym, w tym drugim to jeszcze przez te nacięcia, bo tam chyba dwukrotnie wzrasta w ogóle powierzchnia zewnętrzna. To jest naprawdę kosmos. Żeby to się zapchało, to powodzenia. Jest ogromny. W tych filtrach O E jest Biomaster bodajże, tam jest filtr narurowy. Nie, nie narurowy, tylko filtr wstępny, też taki wyciągany z korpusu, <laughs> także on jest, ma chyba taką średnicę i to jest no, śmiech na sali jak dla mnie. No. To działa, jest w miarę tanie i działa bardzo dobrze. I wsio, i tyle wam chciałem pokazać w tym filmiku. W poniedziałek, no na tygodniu postaram się ogarnąć, ogarnąć rośliny. Jeszcze nawet nie wiem jakie, muszę powybierać. I heja, coś z tego będzie. Trzymajcie się, cześć.